Panie Przewodniczący, Panie i Panowie, Wspólnota Polskich Przedsiębiorców, nie tylko z gospodarnej ziemi śląskiej. Dobra polityka to jest polityka, która służy ludziom. A polityka najlepiej służy ludziom, kiedy służy gospodarce i przedsiębiorczości. My, Polacy, bardzo dobrze wiemy, a dzisiejszy świat to potwierdza. Żaden MiG ani F-16 nie wygrywa z biedą. Z biedą wygrywa praca, z biedą wygrywa gospodarka, z biedą wygrywa przedsiębiorczość. Dlatego pozwólcie, że chcę podziękować za ten jakże trudny 2014-2015 rok. Z dumą, bo to jest wasz sukces. Te ponad 3,5% wzrostu polskiego PKB w tym roku. Te ponad 6,7 wzrostu polskiego eksportu. Ba, na takie trudne, wymagające, a często odległe rynki. Te 17% wzrostu do Stanów Zjednoczonych, 12% do Kanady, 40% do Meksyku, czy Arabii Saudyjskiej, czy Turcji. Te w końcu ponad 16 milionów miejsc pracy w polskiej przestrzeni gospodarczej. Na tym można budować. To nie stało się samo. Zrobiły to w znacznej mierze małe i średnie firmy, firmy rodzinnego polskiego kapitału. I to jest wielki sukces. Bo kiedy popatrzymy na losy Europy Środkowo-Wschodniej po 1989 roku, to dostrzeżemy, że w tym wielkim i słusznie zauważonym przez świat i Europę sukcesie polskiej przedsiębiorczości jest to, co ocalało w tamtej rzeczywistości. Wartości szacunku, umiejętności pracy na swoim. Duch przedsiębiorczości. Byliśmy bowiem gotowi do tej wielkiej pokojowej przemiany. Gotowi także w wymiarze, w budowaniu rynku i tworzeniu rynku. Nie było to łatwe. Dlatego też, Szanowni Państwo, dziękuję organizatorom za zaproszenie na piątą już edycję Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw w Katowicach. To wydarzenie ważne dla wszystkich, którym rozwój gospodarczy Polski leży na sercu. To w końcu symboliczne i doskonałe zarazem miejsce na spotkanie przedsiębiorców, instytucji otoczenia biznesu oraz sektora publicznego pracującego na rzecz rozwoju przedsiębiorczości. Nauka, biznes, samorząd razem do gospodarki. Chciałbym, aby politycy mogli dzisiaj usłyszeć od was, że jest miejsce na politykę i wy także do tej triady dołączacie rozumną, odpowiedzialną, twórczą, wspólnotową politykę.
Gratulując świetnej organizacji kongresu, chciałbym na wstępie podziękować za już i prosić nas wszystkich o jeszcze więcej. Aktualna sytuacja gospodarcza świata w związku z tymi zagrożeniami płynącymi z Chin czy Unii Europejskiej, naszej Europy i naszej Unii, nie ich europarlamentarzystów i urzędników, naszej przedsiębiorców, obywateli, samorządowców, powoduje konieczność zmierzenia się z poważnymi wyzwaniami, takimi jak niskie tempo wzrostu, wysoki poziom bezrobocia, nadmierny poziom zadłużenia państw członkowskich oraz pogarszająca się struktura demograficzna, połączona z bieżącymi problemami, jakich dotąd nie mieliśmy na skalę dotąd niespotykaną polityki migracyjnej. Problemy europejskiej gospodarki obok swoich wszystkich negatywnych aspektów stały się jednak dla polskich firm okazją do potwierdzenia własnych przewag konkurencyjnych, poprawy zdolności innowacji przedsiębiorstw oraz uzyskania impetu cyfrowego, kluczowej przesłanki dla utrzymania tych przewag. Wystarczy przypomnieć, że w ciągu ostatnich 8 lat skumulowany wzrost polskiego PKB wyniósł blisko 25% przy minusowym 0,1% w strefie euro. Szanowni Państwo, przedsiębiorca odgrywa kluczową rolę w systemie gospodarczym. Jest siłą napędową gospodarki. Dzięki determinacji, z jaką idzie do przodu polska gospodarka i polski przedsiębiorca, dowiedliśmy naszej silnej i stale rosnącej pozycji i konkurencyjności na globalnym rynku. W czasie światowej niepewności jesteśmy postrzegani jako stale rozwijający się, ale przede wszystkim stabilny partner z coraz większymi możliwościami. Udało nam się nie tylko zachować, ale i rozwinąć polski instynkt przedsiębiorczości. Polskie firmy wykorzystały czas światowego kryzysu i wychodzą z niego, i z tego powinniśmy być wszyscy dumni, coraz silniejsze niż kiedykolwiek dotąd. Na początku transformacji w roku 1991 mieliśmy w Polsce niecałe pół miliona firm. Dzisiaj blisko 4 razy tyle. To niezwykły postęp. Ta eksplozja przedsiębiorczości u progu transformacji pozwoliła nam wykorzystać historyczną, polityczną i społeczną i ludzką koniunkturę. Wówczas, w 1989 roku, wydawało się nam, że to właśnie w obszarze przedsiębiorczości gospodarki będzie najtrudniej wprowadzić dobre zmiany. Dzięki postawie i determinacji polskich przedsiębiorców rewolucja gospodarcza w Polsce udała się nadspodziewanie dobrze. Ogromną część zadań mamy za sobą, co nie oznacza, że mamy spocząć na laurach albo nie mamy bardzo wiele do zrobienia. Świat ucieka, a my z pozycji coraz silniejszego partnera i konkurenta go gonimy.
Dziś nieporównywalnie łatwiej jest założyć firmę, łatwiejszy jest także dostęp do finansowania, choćby dzięki rosnącemu rynku inwestorów prywatnych, aniołów biznesu czy gwarancjom udzielanym przez BGK. Dzięki wolności gospodarczej nasz kraj stał się miejscem bardziej niż kiedykolwiek przyjaznym do życia, które stwarza obywatelom szansę na odniesienie realnego sukcesu. Jednym z najważniejszych wyzwań na nadchodzące lata pozostaje jednak zapewnienie jak najlepszych warunków dla tych, którzy przygodę z biznesem chcieliby dopiero zacząć, ale przede wszystkim zachęcaniu ku przedsiębiorczości młodego pokolenia. Stąd cały czas duże wyzwania stoją przed całym systemem edukacji, także przed zapewnieniem polskiej przedsiębiorczości, także tej małej, tej średniej, tej rodzinnej, tej o często nikłym kapitale świetnie przygotowanych kadr. Szanowni Państwo, dziś w Polsce rośnie następne pokolenie przedsiębiorców i nie możemy dopuścić, aby ich energia została zużyta na zmagania się z biurokracją. Stąd działania realizowane przez rząd, w tym ministra gospodarki, na rzecz rozwoju przedsiębiorczości ukierunkowane są przede wszystkim na tworzenie korzystnych warunków dla funkcjonowania przedsiębiorstw, podnoszenie ich poziomu innowacyjności oraz wzmocnienie jednostek otoczenia biznesu. Bo tylko razem, jak słusznie zwracacie Państwo uwagę w tym przesłaniu, możemy dać radę. Misją Ministerstwa Gospodarki jest zapewnienie najlepszych warunków do prowadzenia działalności gospodarczej w Europie. Realizując tę misję, ministerstwo dąży do stworzenia bardziej przyjaznego otoczenia prawno-instytucjonalnego, zgodnie z zasadą małe, średnie przedsiębiorstwa przede wszystkim. Najważniejszym wyzwaniem, przed którym stoją w tej chwili polskie firmy, jest potrzeba wprowadzenia na rynek innowacji. Innowacji rozumianej nie tylko jako modernizację techniczną i technologiczną, innowacji rozumianej także jako zmianę postaw, gotowość do wysiłku i przede wszystkim umiejętności do współpracy i współdziałania. Powoli bowiem kończą się nasze dotychczasowe zasoby związane z chłonnością rynku, przewagą niższych kosztów pracy czy też niższych cen energii. Potrzebujemy więc szerokiego otwarcia się na innowacje i dlatego też z całą dumą informuję, że zmieniliśmy algorytm. Pieniądze na badania i rozwój idą przez gospodarkę i przedsiębiorczość do nauki, szkolnictwa wyższego i instytutów. Chciałbym podkreślić, że polskie firmy mają wielki potencjał do konkurowania nie tylko na rynku krajowym, ale też europejskim i światowym. Zwracam uwagę, że Ministerstwo Gospodarki opracowało w ostatnich latach autorskie programy promocji współpracy handlowo-inwestycyjnej z krajami pozaeuropejskimi, takie jak przysłowiowe Go China, Go Afryka, Go Arabia oraz aktualne wdrażane programy Go Iran i Go Brazil. Nie rezygnujemy bowiem z żadnego rynku i każdy traktujemy z wielkim szacunkiem.
Zachęcam Państwa do współpracy przy realizacji tych programów, gdyż stwarzają one dodatkowe szanse i możliwości rozwoju na tych odległych rynkach. Na dziś mamy aż i tylko 40 kilka tysięcy firm eksportujących. W roku najdalej 2020 powinniśmy mieć co najmniej 150. Co więcej, kolejne środki z funduszy europejskich w nowej perspektywie finansowej będą przeznaczone właśnie na wspieranie małych i średnich firm, w tym duża pula środków, ponad 125 milionów euro, zostanie przeznaczona na ich internacjonalizację. W ramach programu operacyjnego Inteligentny Rozwój realizowany będzie projekt systemowy Promocja Gospodarki w oparciu o polskie marki produktowe, Marka Polskiej Gospodarki Brand. Jest miejsce nie tylko na Asseco Poland, na CD Projekt czy Wielki KGHM. Jest także wielkie miejsce w tych projektach dla małej i średniej przedsiębiorczości. Poprzez wspólnotowe i dobrze zorganizowane i zaprogramowane także przez wasze regionalne izby i stowarzyszenia wspólnotowe działania. W ramach programu wspierane będą także duże przedsięwzięcia promocyjne o znaczeniu światowym, na którym Polska obejmie status kraju partnerskiego nie tak dawno. Mieliśmy bowiem wielką prezentację polskiego sektora kosmetycznego. 400 firm w Bolonii pod polskim logo i brandem Ministerstwa Gospodarki zaprezentowało się Europie i światu. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. Polskim firmom często trudno przychodzi świadomość korzyści wynikających ze współpracy z innymi firmami z tej samej i swojej branży. Szczególnie jednak w przypadku firm z sektora małych i średnich przedsiębiorstw dopiero połączenie potencjału kilku mniejszych firm umożliwia czasem rozpoczęcie dobrej przygody z rynkami zagranicznymi. Wtedy dotychczasowy konkurent na rynku krajowym staje się naszym partnerem. Łącząc więc siły, tworzymy dodatkową, wspólnotową zdolność do zwiększonej konkurencji. Oczywiście bardzo wiele małych i średnich przedsiębiorstw już dziś ma odpowiedni potencjał i doświadczenie do samodzielnej ekspansji. Niemniej Ministerstwo Gospodarki stara się w swoich działaniach wspierać także integrację branż. W poprzednim okresie programowania znakomicie udało się to na przykład w przypadku aktywności branży kosmetycznej czy stolarki budowlanej. Szanowni Państwo, jestem przekonany, że obrady tegorocznego kongresu oraz wynikłe z nich ustalenia zaowocują dalszymi osiągnięciami w rozwoju naszych polskich przedsiębiorstw. Musimy pamiętać, że potrzebujemy możliwie jak najwięcej przedsiębiorczości, wolności ekonomicznej, stabilności, przewidywalności. Potrzebujemy totalnej zmiany relacji pomiędzy przedsiębiorczością a administracją i otoczeniem. Wszyscy bowiem powinniśmy pracować na rzecz przedsiębiorcy, tego, który ma odwagę dawać pracę nie tylko sobie. Dlatego też wszystkim życzę, aby resort, którym kieruję, jego pracownicy, a także podległe mi agencje i instytucje pozostawały stale do Państwa dyspozycji.
Gdyż razem możemy więcej. Dzisiaj informuję Państwa, że zostanie otworzony oddział Polskiej Agencji Inwestycji Zagranicznej, który już wkrótce przekształcę w Agencję Inwestycji i Informacji, bez słów zagraniczna, bo będzie miała koordynować i w większym stopniu umożliwiać Wam wchodzenie na nowe rynki, przyciągać do Was partnerów, ale także usprawniać wychodzenie także małej i średniej przedsiębiorczości na rzecz inwestowania w innych krajach. Razem możemy więcej. Niech więc będzie tego wspólnotowego polskiego razem jak najwięcej. Życzę tego nam wszystkim z całego serca. Niech polityka dobrze służy ludziom, a służąc ludziom służy przedsiębiorczości.